Kosmos przeogromny i nieogarniony, pełen niespodzianek oraz cudowności. Jakże on wspaniały, wielki, nieskończony, przeogromne dzieło Bożej wspaniałości.
Niechaj będzie chwała Bogu Najwyższemu, cześć i uwielbienie Panu Wszechmocnemu. Klaszmy wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem sławne imię Jego. Niechaj będzie chwała Bogu Najwyższemu, cześć i uwielbienie Panu Wszechmocnemu. Klaszmy wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem sławne imię Jego.
Ziemia pełna skarbów, żyzna, urodzajna, owoc rozmaity, hojnie wciąż rodząca. Jakże ona wielka, płodna, życiodajna, ze swej obfitości plony wciąż dająca.
Morza, oceany, wielkie, dynamiczne, rzeki i jeziora, barwne, kolorowe, źródła, stróżki, rzeki, małe i prześliczne, a w nich wody bystre, rześkie, kryształowe.
Niechaj będzie chwała Bogu Najwyższemu, cześć i uwielbienie Panu Wszechmocnemu. Klaszmy wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem sławne imię Jego. Niechaj będzie chwała Bogu Najwyższemu, cześć i uwielbienie Panu Wszechmocnemu. Klaszmy wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem sławne imię Jego.
Urodzajne pola, łąki i pastwiska, z kwieciem różnobarwnym pośród drzew i krzaków. Puszcze, bory, knieje, leśne uroczyska, pełne dzikich zwierząt, śpiewających ptaków.
Góry przeogromne, szczyty ośnieżone, wzgórza pełne słońca, doliny i jary. W dali błyszczą szczyty, wielkie, ośnieżone, a niżej się pysznią hale i polany.
Niechaj będzie chwała Bogu Najwyższemu, cześć i uwielbienie Panu Wszechmocnemu. Klaszmy wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem, sławne imię Jego. Raduj wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem, sławne imię Jego. Niechaj będzie chwała Bogu Najwyższemu, cześć i uwielbienie Panu Wszechmocnemu. Raduj wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem, sławne imię Jego. Raduj wszyscy żwawo, chwalmy Pana swego, gromkim śpiewem razem, sławne imię Jego.
Spróbujcie sobie wyobrazić, że macie tatę marynarza. Nosi on granatową bluzę, spodnie rozszerzone u dołu jak dzwon i marynarską czapkę. I najczęściej można go oglądać na fotografii. Marynarz, wiadomo, spędza swój czas przeważnie gdzieś na bezkresnym morzu. Trzeba długo czekać, żeby znów poczuć ciepło jego dłoni, żeby mu się napatrzeć i nasłuchać o jego przygodach.
Skąd o tym wiesz tak dokładnie, Karolino?
Mój wujek jest marynarzem na szkoleniowym żaglowcu. Opowiadał mi, że jednego razu płynie na Morzu Północnym, a tu nagle pogoda się psuje. Podnosi wiatr, nadchodzi niebezpieczna burza. Morze zaczyna się coraz bardziej pienić. Wicher wyje i świszczy. Całe góry wody podnoszą się, rozpędzają i całą siłą rzucają na statek. Marynarze zwijają się jak frygi, ale żaglowiec zostaje uszkodzony i grozi mu zatonięcie, jeżeli nie nadejdzie szybka pomoc. Poprzez nadajnik radiowy idzie w świat wezwanie. SOS, tu statek w potrzebie.
Wieczorem Pan Jezus wypłynął z uczniami na głębie Jeziora Galilejskiego, a kiedy nad brzegiem zostali ludzie sami, pytali o mistrza Nazarejskiego.
Gdzie On jest, że uczy z mocą, dobrą nowinę ogłasza Kimże On jest, że czyni cuda, prowadzi ludzi do niebios bram?
Gdy wicher się zerwał, rybaków przestraszył, Pan Jezus chciał sprawdzić ich zaufanie. Błagali ratunku, On morze uciszył, a uczniów dręczyło takie pytanie.
Kimże On jest, że uczy z mocą, dobrą nowinę ogłasza nam? Kimże On jest, że czyni cuda, prowadzi ludzi do niebios bram?
Gdy Jezus nad wielkim żywiołem wziął górę, zarzucił rybakom strach i zwątpienie. O bojaźliwi, jaką macie wiarę, ich wtedy bardziej dręczyło pytanie.
Kimże On jest, że uczy z mocą, dobrą nowinę ogłasza nam? Kimże On jest, że czyni cuda, prowadzi ludzi do niebios bram? Kimże On jest, że uczy z mocą, dobrą nowinę ogłasza nam? Kimże On jest, że czyni cuda, prowadzi ludzi do niebios bram?
Gdyby załogi innych statków myślały tylko o sobie, gdyby sobie mówiły, po co mamy się narażać dla jakichś polskich marynarzy? Twój wujek, Karolino, nigdy by do domu na pewno nie wrócił. Zostałaby po nim tylko fotografia.
Na szczęście załogi innych statków płyną pospiesznie na pomoc. Marynarze są uratowani i są niezmiernie wdzięczni tym, którzy w potrzebie udzielili im pomocy, nie zważając na trud i ryzyko.
Wdzięczni są Bogu i tym szlachetnym marynarzom nie tylko sami uratowani, lecz również ich bliscy, krewni i przyjaciele.
Umieć się cieszyć pięknem przyrody, sercem usłyszeć świata harmonię, szczerze doświadczyć wielkiej przygody, sercem usłyszeć Bożą symfonię. Wielki, wspaniały jesteś, o Panie, pełen dobroci, hojny i święty. Usłysz pokorne nasze wołanie, Boże wszechmocny i miłosierny. Szukać wśród świata Bożych wartości, szczerej miłości, dobra wszelkiego, piękna harmonii wśród codzienności, zgody, pokoju, ładu Bożego. Wielki, wspaniały jesteś, o Panie, pełen dobroci, hojny i święty. Usłysz pokorne nasze wołanie, Boże wszechmocny i miłosierny. Widzieć działanie Stwórcy i Pana, ponad wszechświatem Jego opatrzność, Ojca naszego chwalić od rana, licząc na Jego wielką łaskawość. Wielki, wspaniały jesteś, o Panie, pełen dobroci, hojny i święty. Usłysz pokorne nasze wołanie, Boże wszechmocny i miłosierny. Kroczyć wytrwale drogą zbawienia, mimo zagrożeń, mimo trudności, słuchać uważnie głosu sumienia, zmierzać do nieba drogą miłości. Wielki, wspaniały jesteś, o Panie, pełen dobroci, hojny i święty. Usłysz pokorne nasze wołanie, Boże wszechmocny i miłosierny.
Patrzeć na innych czystym wejrzeniem, zawsze szanować swego bliźniego, nie być dla drugich cierniem, zgorszeniem, sercem dobrocią wesprzeć biednego. Wielki, wspaniały jesteś, o Panie, pełen dobroci, hojny i święty. Usłysz pokorne nasze wołanie, Boże wszechmocny i miłosierny.
Czasem tak niewiele potrzeba. Wystarczy dobre słowo, uśmiech lub wyciągnięta i życzliwa dłoń.
Kto nas do tego przynagla i do czego zobowiązuje?
Do tego zachęca nas Chrystus miłosierny, którego mamy naśladować. Chrześcijanin bowiem to uczeń Jezusa. Pan Jezus zaś powiedział: po tym poznają, żeście uczniami moimi, jeżeli miłość mieć będziecie jedni ku drugim.
Sądzę, że powinno tak być, aby chrześcijanina można było poznać, między innymi po tym, że spełnia zawsze dobre uczynki i darzy miłością swoich bliźnich.
Czy wiesz, że Bóg z miłości swej uczynił cały świat? On stworzył nas na obraz swój i bardzo kocha nas. Czy wiesz, że Bóg z miłości swej Jezusa Syna dał? To Chrystus Pan przez męki trud wyzwolił z grzechów nas. Czy wiesz, że Bóg z miłości swej Świętego Ducha dał? By brzmieniem swym ożywił świat i wiódł do nieba bram.